Za chwilę na tej sali zjawią się uczniowie mali. Znane są już te postacie, chyba wszystkich rozpoznacie.
Idę do szkoły, a ze mną przyjaciele. Śpiewam wesoło, bo przygód czeka wiele. Kim ja jestem, wie każdy z was. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Kim ja jestem, wie każdy z was. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Niosę do listek, książki i zeszyty. Niosę piórniki, markerki, długopisy. Kim ja jestem, wie każdy z was. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Kim ja jestem, wie każdy z was. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz.
Daniel mam na imię, niezwykle zimy. Żeby jednak polubiłem całą noc Oliwier. Na imię Oliwier mam, to był radę da. Na zajęciach często zgłaszać się trzeba, wtedy problemów z nauką nie ma.
Jestem spokojny Paweł, wczorajcie bardzo się starał. Chodzą mi do głowy różne treści, czy to mi się wszystko w głowie zmieści?
Jestem wesoła mała, w szkole nigdy nie płakałam. Piękne literki piszę w zeszycie, może pokażę, jak nie wierzycie. Jestem Gracjan Wesoły, bo wreszcie jest, bo wreszcie przyszedłem do szkoły. Dobrych stopni dostaję, bo pracuję w wytwarach.
Jestem Marcelina Nieśmiała, szkoła dla mnie jest wspaniała. Czytać mogę ile chcę, pani za to chwali mnie.
Jestem Mateusz, kiedyś byłem przedszkolakiem, lecz to dawne czasy. Już od dzisiaj uczniem jestem, uczniem pierwszej klasy.
Ola na imię mam i coś powiem wam. Ładnie piszę, dobrze czytam i o wszystko panią pytam.
Jestem Oliwier Gaduła, to jest moja reguła. Do szkoły przychodzić mogę, sobie podnieść nogę.
Ja Na imię Paweł. Liczby bardzo dobrze znam. Uwielbiam rachować i liczyć, liczby lubię ciągle ćwiczyć.
Ja Tomek jestem, chłopak z wielkim gestem. Do mnie ta nauka to łatwiutka sztuka.
Jestem Amelia Wesoła, zawsze cieszy mnie szkoła. W szkole tyle trudności, to mnie nigdy nic tutaj nie złości.
A ja na imię Wojtek mam i inną radę dzieciom dam. W szkole się nie skarżyć i nie biega, chociaż do tego namawia cię kolega.
Ja jestem Michalina, szczęśliwa bardzo dzisiaj w klasie siedzę cichutko, literki piszę równiutko.
Przyjaciółmi się nie nudzę, z nimi zawsze jest weselej. Oni wiedzieć o pomogą, tacy są już przyjaciele. Piękną się przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować, a gdy kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Pomysłów mamy w głowach, żeby bawić się wspaniale. Razem drogę do radości z przyjaciółmi można znaleźć. A gdy zmęczy nas zabawa, bo i tak się może zdarzyć, na obłokach popłyniemy do krainy pięknych marzeń. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Nasza przyjaźń Wszystko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią.
Słyszymy, że pięknie umiecie śpiewać, ale chcielibyśmy poznać inne wasze umiejętności i wiedzę. Proponujemy wam pierwszy poważny egzamin. Czy się zgadzacie?
Tak!
Co należy zabrać ze sobą najważniejszego do szkoły? Worek z kapciami, kanapki, uśmiech wesoły? No dzieciaki, odpowiedź gotowa?
To nasza myśląca głowa.
Brawo! Jeśli głowę do szkoły zabierzecie, wszystkiego się nauczycie, wszystko zrozumiecie.
My umiemy bardzo dużo.
Wiem, że Bałtyk to polskie morze. A Polska to nasza ojczyzna, piękna i wszystkim bliska. Jej godłem jest orzeł biały, czerwonym tle wyszczytały.
Flaga też biało-czerwona, przez wieki krwią zaznaczona. Zaś Wisła, największa polska rzeka, swym pięknem wszystkich nas urzeka, wypływa spod Baraniej Góry i płynie, płynie hen do góry.
Pięknie, pięknie, dużo wiecie, lecz na co dzień, oprócz wiedzy, trzeba umieć się zachować. Jeśli tutaj już wejdziecie, grzeczność musi was cechować.
Grzeczność na co dzień, bardzo ważna sprawa, o tym również wspomnieć dziś wypada.
Zwykłe, krótkie przepraszam, nic cię nie kosztuje, a wiele spraw rozwiązuje.
Miłe słówko proszę, łagodności ci doda. Z nim może się rozpocząć koleżeńska przygoda.
Zawsze, gdy uśmiech gości na twej twarzy, zwykłe dzień dobry z serdecznością się kojarzy.
Nie hałasuj na przerwie, każdy ci to powie, bo hałas niszczy nerwy i zdrowie.
Nigdy nie przeżywaj kolegów, bo to nie przynosi dobrego. Plotkowanie nie popłaca, przeciw tobie się obraca. Nigdy nie skarż utrzymały, bo to nie przynosi chwały.
Obrażać się to brzydka wada, tak zachowywać się pierwszakom nie wypada.
Cóż tu powiedzieć, egzamin zdany. Takich pierwszaków chętnie witamy. Teraz już ślubować z honorem możecie. Jak być dobrym uczniem doskonale wiecie.
Poczet sztandarowy imienia Miłośników Przyrody w Laskownicy wystąp.